E, tak, rzeczywiście pojawiło się kilku, kilku chłopaków z Rzeszowa. E, pozytywnie, na pewno pozytywnie wpłynęło to na atmosferę. E, chłopaki fajnie się skomponowali z nami i teraz tworzymy naprawdę fajną drużynę. E, to prawda, pauzowałem za kartki, trzeba dodać za głupią kartkę w Krasnym. No jest, jest na pewno żal, że nie możesz wystąpić w pierwszym meczu, zresztą przygotowywujesz się do rundy, wiedząc, że i tak nie zagrasz, także dziwne uczucie, ale chłopaki dali radę i wygraliśmy. No, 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 na pewno jest ciężko, na pewno jest ciężko pogodzić pracę, treningi i, i, i studia, ale do tej pory jakoś się to udawało i mam nadzieję, że do końca rundy też tak będzie. To prawda, czwarta liga jest nies-, niesamowicie nieprzewidywalna, każdy może wygrać z każdym, ale, ale myślę, że zależy to bardziej od dyspozycji dnia, ale przygotowanie do meczu też, też jest bardzo potrzebne. No, balon został napompowany i, i, i nie jest, nie jest łatwo, ale, ale myślę, że sobie z tym poradzimy i, i będziemy wygrywać do końca rundy i, i utrzymamy się na pewno. Osobiście, gdy, gdy wychodzimy na, wychodzimy na murawę, to, to liczy się dla nas tylko piłka, ale oczywiście ważne jest to, co się dzieje wokół klubu i, i to na pewno pomaga. No, porównując sytuację z trzeciej ligi, z drugiej rundy do, do teraźniejszej, to jest niebo a ziemia. Pamiętam taki mecz w Kraśniku, gdzie pojechaliśmy w jedenastu, a na ataku grałem z Marcinem Balasą. No, oczywiście fajne, fajne przeżycie, ale, ale nie chcę, nie chcemy już do tego wracać, także niech, niech będzie tak, jak jest teraz.
Mayday, mayday. Going down.
To fakt, deklarowaliśmy się na, na roczną pomoc, ale, ale no na razie wszystko dobrze się układa i, i jeśli trener będzie nas potrzebował, to myślę, że każdy z nas yy, będzie grał dalej.
Ale już wziąłem double blasta, to nie wiem, co się dzieje, kurde.
E, czy nam starczy sił? Tak, na pewno nam starczy sił, bo, bo trener Biliński dobrze nas przygotował do tej rundy, także o to się nie martwię.